Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj znowu odniosę się do jednego z komentarzy właśnie pod którymś z podcastów, ale na początku chciałbym przeczytać Psalm 63. Jest to psalm Dawidowy. Boże Ty, Boże mój, Ciebie szukam, Ciebie pragnie moja dusza, za Tobą tęskni moje ciało. Jak ziemia zeschła spragniona bez wody w świątyni, tak się wpatruję w Ciebie, bym ujrzał Twoją potęgę i chwałę. Skoro łaska Twoja lepsza jest od życia, moje wargi będą Cię sławić. Tak błogosławić Cię będę w moim życiu, wzniosę ręce w imię Twoje. Dusza moja będzie się syciła niby sadłem i tłustością. Wargi moje radośnie wołać będą, a moje usta Cię chwalić. Gdy wspominam Cię na moim posłaniu, myślę o Tobie podczas moich czuwań. Bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł uwołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. A ci, którzy szukają zguby mojej duszy, niech zejdą w głębiny ziemi. Niech będą wydani pod miecze i staną się łupem szakali. A król niech się raduje w Bogu, niech chlubi się każdy, kto na niego przysięga, tak niech się zamkną usta mówiących kłamliwie. Kochani, niedawno ktoś mi napisał, że nie mogę mówić tak jak kończę zazwyczaj podcasty, pozdrawiam, błogosławię, miejcie dobrą noc. Chodziło tutaj o kwestię błogosławieństwa, że nie mogę wypowiadać takich słów, ani nie mogę błogosławić, a powinienem raczej mówić niech cię błogosławi Pan Bóg. Ta sama osoba też również wcześniej pisała, że Pismo Święte nie jest prawdziwe, że jest zafałszowane i nie możemy brać nauki oczywiście o życiu Pana Jezusa. To też w ogóle takie ciekawe, skoro Pismo Święte jest nieprawdziwe, to skąd wiadomo, jak ja mogę błogosławić? No ale nic. Na pewno pojawia się takie pytanie, czy moglibyśmy powiedzieć, że ja kogoś błogosławię? W ogóle czy mógłbym powiedzieć, że błogosławię Boga? No bo przecież Bóg, no dobrze, ma to nawet sens, niech cię Pan Bóg błogosławi, dlatego że możemy nawet przeczytać na przykład w liście do Hebrajczyków, 7 rozdział i 7 werset. Nie ma zaś żadnej wątpliwości, iż to, co mniejsze, otrzymuje błogosławieństwo od tego, co wyższe. No wiadomo, że Pan Bóg jest tym najwyższym, więc to On z całą pewnością powinien błogosławić. Ale czy ja mogę powiedzieć, że błogosławię Pana Boga? No właśnie, przecież przeczytaliśmy Psalm 63, gdzie król Dawid, bo to jest psalm Dawidowy, tak tutaj pisze, tak błogosławić Cię będę w moim życiu, wznosić ręce w imię Twoje. No król Dawid pisze do Boga, że chce go błogosławić. Dobrze jest sobie też wytłumaczyć, co oznacza słowo błogosławić.
W języku hebrajskim, bo tak to tutaj jest napisane, Stary Testament jest generalnie w języku hebrajskim, słowo błogosławić to inaczej słowo barak. Może ono oznaczać wielbić, chwalić, gratulować, pozdrawiać albo życzyć dobrze. Jest też inne słowo na błogosławieństwo, eszer, i ono generalnie oznacza szczęście, być szczęśliwym, błogosławiony, czyli szczęśliwy. Więc w zależności od tego, jakie zostało użyte słowo, tak ono też będzie oczywiście coś innego oznaczało. Natomiast właśnie mamy tutaj pokazane pięknie, że my możemy błogosławić Boga. Czy to tylko król Dawid tak mógł robić i błogosławić? No bo wiadomo, że był wybrankiem serca Boga. Natomiast no, popatrzmy sobie na przykład do listu do Efezjan. Pierwszy rozdział, trzeci werset, co napisał apostoł Paweł. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Popatrzmy, apostoł Paweł również tutaj pisze, że mamy błogosławić Boga i niech Bóg będzie błogosławiony, aby i On obdarzył nas pełnym właśnie błogosławieństwem. No więc już mamy dwa fragmenty, gdzie pokazują, że nie ma nic złego w tym, że my błogosławimy Boga. Oczywiście bardzo często w różnych pieśniach śpiewamy błogosławię Cię, błogosławię Cię, Panie Jezu, błogosławię Twoje święte imię. To nie jest nic złego, aby też błogosławić Boga. Czy to jest to samo błogosławieństwo, co Bóg daje nam? No oczywiście Bóg jest potężny, wszechpotężny i to On, tak jak czytaliśmy właśnie w liście do Hebrajczyków, błogosławi nas, zatwierdza pewne rzeczy. Natomiast w rozumieniu dobrze życzyć, pokazywać szczęście, chwalić, bo to też właśnie to znaczy to słowo, jak najbardziej my nie tyle, że możemy, a mamy błogosławić, czyli mamy wielbić, mamy chwalić Boga za to, że jest naszym Bogiem, za to, że posłał swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby umarł za mój grzech, aby pojednał mnie z Bogiem, abym w ogóle mógł zwracać się do Boga. Właśnie mogę tylko dlatego, że wierzę w Jezusa Chrystusa, który umarł za mój grzech i Jezus Chrystus oczywiście zmartwychwstał, pokazując, że jest ten grzech pokonany. Więc z całą pewnością jest to tak radosna, wspaniała rzecz, która została uczyniona dla mnie, chociaż sobie zupełnie na to nie zasłużyłem. Bóg okazał mi łaskę, więc teraz ja Boga błogosławię, czyli wielbię, i chwalę. Spójrzmy jeszcze na inne fragmenty, na przykład pierwszy list świętego Piotra, trzeci rozdział i 9 werset. Nie oddawajcie złem za zło, ani złorzeczeniem za złorzeczenie. Przeciwnie zaś, błogosławcie, do tego bowiem jesteście powołani, abyście odziedziczyli błogosławieństwo.
Apostoł Piotr, bo może się komuś nie podoba Dawid, może komuś się nie podoba apostoł Paweł, no ale apostoł Piotr również tutaj pisze, że mamy błogosławić. Nie złorzeczyć naszym wrogom, a my mamy ich błogosławić, czyli też dobrze życzyć, pozdrawiać, gratulować. No ja wiem, że w dzisiejszym świecie, w dzisiejszych czasach jest to jakieś bezsensowne. Ktoś nam złorzeczy, a ja mu będę dobrze życzył. No ale do tego właśnie wzywa Pan Jezus, do tego wzywa Bóg, do tego wzywa Pismo Święte. Więc jak najbardziej jest to prawidłowe, abyśmy też błogosławili innych, nawet własnych wrogów. Dlatego kiedy mówię i pozdrawiam serdecznie, kiedy błogosławię was, więc jak najbardziej życzę każdemu dobrze. Przede wszystkim życzę, aby nawrócił się do Jezusa Chrystusa, aby oddał swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Nie uważam siebie za większego od was. Jesteśmy równi, aczkolwiek Bóg rzeczywiście wybrał mnie do pewnych rzeczy, dlatego uważam, że jak najbardziej mogę błogosławić. Błogosławię moje dzieci, błogosławię moją rodzinę. Codziennie rano, zanim wyjdziemy do pracy, a dzieci do szkoły, to modlimy się razem i proszę Boga o błogosławieństwo oraz ja błogosławię moją żonę, moje dzieci, po to właśnie, aby dobry dzień miały, aby były szczęśliwe, aby właśnie szły też z błogosławieństwem Bożym. Oczywiście my jeszcze jako ludzie nie tylko błogosławimy Boga, nie tylko błogosławimy innych ludzi, ale Pismo Święte mówi o innym błogosławieństwie. Na przykład mamy też błogosławić pokarm i o tym możemy przeczytać sobie w Ewangelii na przykład Mateusza. To taki przykład daje nam Pan Jezus. Ewangelia Mateusza, 26 rozdział i 26 werset. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Więc Pan Jezus również wzywa do tego, abyśmy błogosławili pokarm. Dlaczego? Kolejne wyjaśnienie na przykład w pierwszym liście świętego Pawła do Tymoteusza, 4 rozdział i wersety 4 do 5. Bo wszystko, co Bóg stworzył, jest dobre i niczego, co jest spożywane z dziękczynieniem, nie należy odrzucać. Staje się bowiem uświęcone przez Słowo Boże i przez modlitwę. Czyli kiedy błogosławimy pokarm, to staje się to uświęcone i nawet gdyby nam ktoś podał jakieś mięso, nie wiem, bardzo popularne, na przykład w Anglii jest kupowanie mięsa halal, chociaż jeżeli wiemy, że to jest właśnie takie poświęcone, to może niekoniecznie powinniśmy je kupować, bo było poświęcone przecież jakimś demonom, ale ktoś nas zaprosi na jakieś przyjęcie, na jakąś kolację, nie wiemy, co tam jest. W dobrym zwyczaju jest po prostu pomodlić się, pobłogosławić, bo ja wierzę, że mój Bóg jest wszechpotężny, wszechmocny, więc nieważne, czy to mięso, to danie, o nawet ta święconka wielkanocna, która gdzieś tam była święcona, ofiarowana Modlitwa do mojego Boga jest ponad to i uświęci to, co zostało właśnie tutaj na stole podane, a co będę potem właśnie spożywał. Także kochani, jak najbardziej błogosławię Was, pozdrawiam serdecznie, życzę za każdym razem dobrej nocy, bo tak wskazuje Pismo. Nie uważam was za wrogów, ci, którzy są może dla mnie wrogami. Ja wciąż was błogosławię. Błogosławię tych, którzy piszą te komentarze, którzy się nie zgadzają, tych wszystkich, którzy uważają to za jakieś herezje. Kochani, zanim to nazwiecie herezją, zanim to nazwiecie jakąś, nie wiem, sektą, to weźcie po prostu, sprawdźcie w Słowie Bożym i napiszcie, na jakiej podstawie tak uważacie, a nie dlatego, że mi się tak właśnie wydaje. Masz mówić, błogosławię Cię w imię Pana Boga. Oczywiście, że błogosławię w imieniu Jezusa Chrystusa, ale też błogosławię, bo życzę dobrze każdemu człowiekowi, a przede wszystkim, aby zwrócił się do Jezusa Chrystusa, w końcu poznał prawdę, a nie własne myśli. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy. Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.